Witam Państwa serdecznie. Korzystając, że jest dzisiaj 2 stycznia, życzę dla Was wszelkiej pomyślności i wszystkiego co najlepsze na nowy 2017 rok. A przy okazji chciałem z Wami podzielić się kilkoma ciekawymi, mam nadzieję, informacjami. Po pierwsze, 30 grudnia złożyliśmy wniosek o dofinansowanie w ramach POIŚ-u, Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko, na dofinansowanie tak zwanej rewitalizacji zieleni. Jest to program, który będzie kosztował nas maksymalnie 5 milionów złotych, z czego 80% to będzie dofinansowanie, które będzie obejmował nie tylko rewitalizację tejże zieleni, głównie w pasach drogowych, ale również w parku miejskim, w wielu innych miejscach, ale również w 30% będzie obejmował budowę infrastruktury, powiedzmy, towarzyszącej, tak zwanej małej achitektury. Co to mogło być? To mogą być na przykład siłownie zewnętrzne, to mogą być małe place zabaw, ławeczki i tego typu infrastruktura. Zobaczymy, jak ocena tego wniosku zostanie przeprowadzona, jak wypadniemy. Natomiast najwcześniej w maju możemy dopiero oczekiwać jakichkolwiek, proszę Państwa, wyników. Również w zeszłym roku podpisaliśmy aż dwie umowy na dofinansowanie budowy ścieżek rowerowych na terenie Ząbek. Będą to dwa projekty realizowane w ramach partnerstwa. Oba projekty w ramach partnerstwa, bo partnerstwo było dodatkowo punktowane. Jedno partnerstwo, jeden projekt mamy razem z Warszawą i Markami. Będzie to budowa ścieżki rowerowej wzdłuż ulicy Radzymińskiej z odnogami w stronę Ząbek, możliwymi między innymi taka nowa odnoga to się pojawi w ulicy Bystrej, przedłużenie Batorego, ale również powiązanie w ulicy Wolności. Oraz drugi projekt ścieżek rowerowych z Kobyłką, Zielonką i również jeszcze raz Markami, który będzie obejmował inne ścieżki na terenie miasta. Oba projekty po około 1,5 miliona złotych, dofinansowanie podobne 80%. Również, proszę Państwa, w zeszłym roku jeszcze, czyli to była sama końcówka roku, podpisaliśmy wnioski o dofinansowanie budowy dwóch parkingów Park and Ride w naszym mieście. Pewnie o tym dużo słyszeliście, bo projekt w ramach ZIT-u Warszawskiego Obszaru Funkcjonalnego dotyczył wielu miejscowości Wianuszka tak zwanego. W naszym przypadku będzie to modernizacja i wreszcie uruchomienie parkingu pod tak zwanym pasażem Orla. Jest to stary budynek, nieuruchomiony parking, który w rzeczywistości w środku składa się z trzech oddzielnych pomieszczeń czy części. Będzie to wszystko zmodernizowane, dopuszczone do użytku, zainstalowane wszystkie urządzenia PPOŻ, instalacja elektryczna, <laughs> której już nie ma, bo niestety dawno temu, jeszcze zanim ten budynek przejęliśmy, obiekt przejęliśmy, zostało to wszystko zdewastowane. Ale również drugi parking będzie w okolicach starego przejazdu kolejowego w Ząbkach, tamten będzie naziemny, łącznie będzie około 150 miejsc parkingowych, darmowych, bezpłatnych, dostępnych dla tych wszystkich, którzy chcą przesiąść się w jakieś inne środki komunikacji publicznej w naszym mieście, dojeżdżając na przykład do pracy do Warszawy albo do szkoły. To a propos tych wniosków unijnych. Jeżeli o jakieś inne ciekawe rzeczy, których możemy w przyszłym roku się spodziewać, myślę, że warto z takich przełomowych zmian zauważyć i wspomnieć, że prawdopodobnie jeszcze w pierwszym kwartale, na pewno w pierwszym kwartale uruchomimy nasze decyzje, rachunki, faktury, opłaty z tak zwanymi QR kodami. Jak to wygląda, to mniej więcej możecie Państwo sobie zobaczyć. Są to mniej więcej tego typu kwadraciki. Ten też jest prawdziwy. Jak ktoś miał ochotę, by szczytać jego zawartość, mam nadzieję, że się da tą zawartość szczytać. Do czego one służą? One przede wszystkim służą, proszę Państwa, do szybkiego wykonywania płatności przelewów. Czyli jeżeli ktoś ma aplikację bankową, smartfonową, mobilną bankową, to może ten kod zeskanować i od razu mu się pojawi cała treść, to znaczy odbiorca z NIP-em, z adresem, pojawi mu się numer rachunku, opis tego przelewu oraz predefiniowana wartość. Może to tylko zatwierdzić lub ewentualnie zmodyfikować. Eliminuje to na pewno pomyłki, czas potrzebny na wklepywanie tego wszystkiego, jeżeli dokonujemy płatności przelewem z aplikacji mobilnych lub komputerowych. Ale oprócz tego daje nam możliwość płacenia za te rachunki, różnego rodzaju rachunki, nie tylko w kasie Urzędu Miasta, na poczcie czy w banku, ale będziemy mogli również zapłacić przy okazji wykonywania jakichś, nie wiem, dokonywania zakupów w niektórych sklepach, które umożliwiają płacenie za te rachunki. Bardzo ciekawa usługa. Wydaje mi się, że akurat będziemy prawdopodobnie pierwszym urzędem, przynajmniej nie znam innego przypadku, i oprogramowanie jest specjalnie dla nas dostosowywane. Będziemy tu, można powiedzieć, liderami, którzy będą tego typu rachunki wystawiali, bo takiego przypadku nie znam, przynajmniej na terenie kraju w żadnym urzędzie. Niektóre firmy telekomunikacyjne na przykład stosują tego typu kody. Jest to od jakiegoś nieco ponad roku możliwe, kiedy Związek Banków Polskich to ustandaryzował. Ale również w roku bieżącym wprowadzimy dla Was, proszę Państwa, możliwość komunikacji z SMS-em. Komunikacji. Czyli jeżeli, przepraszam, że tak na kwestiach finansowych się skupiam, ale to też jest ważne, bo najczęściej, jeżeli nie mamy nic wspólnego z urzędem, to na pewno nas łączą, proszę Państwa, podatki i opłaty. No więc łatwo tutaj najlepiej uprościć i ułatwić nasze wspólne relacje.
Chociaż czasami być może niechętne, ale jednak są. Poprzez SMS będziemy informowali dla tych osób, które wyrażą na to zgodę, przekażą nam telefon komórkowy o zaległości, o kwocie, wysokości zaległości, o terminie płatności. Będziemy o tym terminie przypominali, więc to będzie dość wygodna forma. Akurat może w kontakcie SMS-owym nie będziemy tutaj pierwsi ani żadnymi innowatorami, ale na pewno będziemy należeli do grupy gmin, która gdzieś należy w jakiejś czołówce, bo wiele gmin już wysyła SMS-y, ale co innego wysyłać, a co innego je zintegrować z systemem księgowym i wiedzieć dokładnie, mieć spersonalizowaną informację, że mamy dokładnie taką zaległość, dokładnie wtedy nam termin upływa i panie Kowalski, informujemy pana, nie chcemy po prostu przesyłać tego w formie zawiadomienia, w formie pisemnej. Widzę w tym po prostu korzyści dla obu stron, a przede wszystkim bardziej dogodną i chyba oczekiwaną przez nas w tej chwili wszystkich tego typu komunikację. Co mogę powiedzieć, żeby tutaj Państwa dłużej nie zatrzymywać? Reforma oświaty to chyba prawie fakt, chociaż ustawa jeszcze nie podpisana. W Ząbkach przyjęliśmy, przypomnę, wersję reformy, gdzie nasze obecne gimnazja będziemy przekształcali w filie obecnych szkół podstawowych, co wydaje się łatwiejsze dla dzieci, dla rodziców, ale i też wprowadza mniejszą konieczność, mniejsze zamieszanie wśród kadry nauczycielskiej, a przede wszystkim nie ma potrzeby modyfikowania, modernizacji obecnych gimnazjów w przeciągu najbliższych 2 miesięcy wakacyjnych o dodatkowe świetlice, o dodatkowe place zabaw, o drogi ewakuacyjne, czy po prostu małe toalety, sanitariaty. A tak w ogóle to jeszcze raz życzę Wam wszystkiego najlepszego w nowym 2017 roku. Do zobaczenia!